Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Wojciech, a to jest materiał z gry World of Warships Legends, w którym to zaprezentuję wam kilka rzeczy, które zostały dodane. W pierwszej kolejności chciałbym wam coś pokazać. Moi drodzy, to co w tej chwili teraz widzicie, to jest nic innego jak nagroda lojalnościowa. <clears throat> Nagroda lojalnościowa, która otrzymują weterani, <clears throat> najbardziej lojalni weterani, którzy służą od kwietnia 2019 roku, czyli nieprzerwanie przez 6 lat. Być może pamiętacie, być może nie, ale w swoim czasie World of Warships Legends grałem na tyle długo, żeby móc praktycznie tak naprawdę wbić prawie że wszystkie osiągnięcia. Zostały mi dwa, czyli dowódca niszczyciela oraz overflow, czyli zatopienie, czy jakoś tak, polegające na tym, że trzeba zniszczyć wroga za pomocą zatopienia <clears throat> minimum 50% jego wytrzymałości w bitwie standardowej. Jak widzicie, zaledwie 1,4% graczy odblokowało ten element. A jestem w połowie drogi do 50%, do 100 bitew, do zagrania 100 bitew niszczycielem, czy też ogólnie niszczycielami. I moi drodzy, otrzymujemy po zalogowaniu się w kwietniu za 6 lat otrzymujemy prezent. Konkretnie jest to przepraszam, jest to niszczyciel premium poziomu 6, sowiecki, Taszkent 39, Russian Commander Crate, czyli rosyjska skrzynia z dowódcą i wiele innych rzeczy. <clears throat> Taszkent 39 to szybki, boosts a solid HP pool, nie rozumiem, coś tam i comes equipped, nie wiem, z torpedami Reload Booster? Co to jest Reload Booster? Reload to jest przeładowanie, ale booster? Nie mam zielonego pojęcia, co to jest Reload Booster. Booster przeładowania, ale że co, szybkie przeładowanie? Nie rozumiem. I co my tutaj mamy? Otrzymujemy flagę, 100 tysięcy wolnego doświadczenia, które już wykorzystałem.
Do tego 3 ordery, 20 odznak, 14 dni konta premium, 30 kamuflaży i misje. Także tak to się odbywa. Wracamy do gry. I moi drodzy, jak widzicie, mam już 30 dni, a to dlatego, że przejdziemy sobie może najpierw do misji. A mianowicie dlatego, że mamy coś takiego jak misje osobiste, czyli Loyalty is Royalty. Nie wiem, jak to przetłumaczyć, ale niech im będzie. I moi drodzy, jak widzicie, już tutaj coś mam zrobione. <clears throat> Może nie tyle co coś, no ale sami zresztą widzicie. <clears throat> Rzecz polega na tym, żeby po prostu wygrywać bitwy. Czy to standardowe, czy arcade, czy rankedy. Nie ma to znaczenia, gdyż liczy się tylko i wyłącznie to, żeby te bitwy wygrywać. Na pierwsze trzy, czyli wygraj 3 bitwy, wygraj 4, wygraj 5. <clears throat> Misja czwarta to jest wygranie 5 bitew, misja piąta kolejne 5 bitew i misja szósta to jest 8 bitew. I otrzymujemy raz, dwa, trochę flag, trochę odznaczeń, jakiś tam order. No, za wykonanie trzeciej misji są 2 tygodnie konta premium. Ja mam cały miesiąc, czyli 30 dni. I na końcu, jak ukończymy całą misję, otrzymujemy kolejny order i jakiś kupon. Cholera wie na co. Oczywiście w międzyczasie też są jakieś inne bitwy, które możemy robić, rozgrywać i tak dalej. I w ogóle na przykład, o proszę bardzo, jeszcze muszę wygrać dwie bitwy zwykłe i będzie moc, otrzymam moc żółwia, czy jakiś tam symbol, jakieś coś, chyba kartę, chuj wie co. Także tak to wygląda. No i jeszcze oczywiście trialsy, tam inne, chuje muje dzikie węże. Tak naprawdę co mnie to w chuj obchodzi, to nie wiem, ale coś tam robię. Także no tak to wygląda. <clears throat> Fajnie, no nie? No tak myślałem, że fajnie. No w ogóle <clears throat> jakieś tam misje, jedne pojedyncze, inne, nie inne. No, także tak to się, moi drodzy, prezentuje tutaj. <clears throat> I jeśli chodzi, mamy też War Tales, czyli opowieści wojenne, czyli wykonywanie misji kooperacyjnych z innymi graczami. Tutaj mamy trzy różne historie. Mamy Frost Sword, czyli Frost Sword, jak to przetłumaczyć tak logicznie? Mroźny miecz. Mamy Bleeding Heart, czyli krwawiące serce, oraz Chain Breaker, a czyli piłę łańcuchową, czy też przełamacz, łamacz łańcuchów bardziej. <clears throat> Tak można to określić. Chyba <clears throat> najczęściej występuje właśnie ta operacja, czyli Chainbreaker. W drugiej kolejności jest Bleeding Heart, czyli krwawiące serce, i dopiero na samym końcu jest Frost Sword, czyli mroźny miecz. A jeżeli wybierzemy Random War Tile, czyli losowa bitwa, <clears throat> losowa opowieść wojenna, to największą szansę mamy na to, a najmniejszą mamy na to. Z kolei krwawiące serce jest takie średniej wielkości, bym <clears throat> powiedział. Zostały też dodane, moi drodzy, widziałem nowe okręty. Zostało dodane, moi drodzy, nowe drzewko, mianowicie Netherlands, czyli chyba bodajże Holandia, jeśli się nie mylę, tak to się tu tłumaczy. I moi drodzy, jest cała linia aż od jedynki do ósemki, moi drodzy. <clears throat> Mamy cała linia krążowników. Jest to Gelderland, Java, De Ruyter, Celebes, Kijkduin, Eendracht, Haarlem oraz Johan de Witt. Więc cała linia krążowników, którą zaprezentuję Wam w kolejnym materiale. A także pokupywałem też trochę okrętów, no których... Oj, dużo okrętów pokupywałem, moi drodzy. Dużo! Ale stwierdziłem, że tam. Będziemy grać, będę grał, mam konto premium, to dość szybko się to wbije. Tak więc, moi drodzy, co my tutaj mamy? Otóż, moi drodzy, zakupiłem sobie takie okręty jak Hikuma, Weymouth, tak, krążowniki. Kupiłem Hikuma, to jest krążownik co? Japoński. Weymouth to jest krążownik brytyjski. Jurien to jest ten nowy krążownik Czemu to jest... Jurien to jest francuski. Nowik to jest okręt rosyjski. Nino Bixio to są Włochy. Xi'an to jest okręt panazjatycki, chyba bodajże chiński. Gelderland to jest nie węgierski, tylko holenderski. Tenryu to jest japoński. Kaledon, to już kiedyś nim grałem, ale chyba musiałem, ale go sprzedałem, to jest okręt brytyjski. Kolberg A to jest niemiecki. Następnie jest Storożewoj, czyli rosyjski. Romulus szwedzki. Omaha amerykański. Nevada także amerykański. I do tego jest właśnie ten Taszkent 39, który jest rosyjski. Zaraz, wróć, kurwa. Czemu nie Kaledon? Storożewoj. Czemu ty jesteś na B? Storożewoj i Nowik. Gdzie jest Storożewoj? Tu jest Storożewoj. Ship Options. Storożewo nie, dobrze mówię, to jest okręt rosyjski i Nowik. I Nowik to też jest okręt rosyjski, no. No tak, no zgadza się. Jak najbardziej się zgadza, także nie wiem, czemu tutaj pokazał mi zupełnie inną banderę. Nie wiem, dziwne trochę. <clears throat> Także moi drodzy, nowe okręty. Na pewno jakieś pierwsze bitwy się pojawią na ten temat. Jezu, strasznie dużo. Aż 57 okrętów mam dostępnych. A, jeszcze zakupiłem sobie nowy niszczyciel Gaede, niemiecki. I tyle. A także zbadałem sobie, gdzie my to mamy, gdzie my to mamy, gdzie my to mamy. Poproszę Niemców. Niemców zbadałem ostatecznie cały pancernik, krążownik York. Także mam dostęp do krążownika Hipper. Także jak pan krążownik Hipper. <laughs> Pan krążownik Hipper, niestety nie stać mnie na zakup, jestem za biedny. <laughs> Krążownik liniowy Admiral Hipper. No cóż, Admiral Hipper niestety jeszcze sobie u mnie poczeka w stoczni, zanim go zdobędę, zakupię. Także jeszcze trochę minie, a potem będzie Ron.
Jo, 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 jo. Ron. W ogóle czemu to jest takie kurna prześwietlone? O, teraz będzie. Teraz będziecie kurna widzieć. <laughs> Także Admiral Hipper, no cóż, <clears throat> jak wygląda, każdy widzi, niestety go nie mam, ale Gaedę mam, także będę się nim wspierał. No i cóż, na pewno w przyszłych materiałach zaprezentuję wam pierwsze bitwy. Jeszcze w ogóle tutaj lotniskowiec Ren muszę zrobić. O Boże. Kurwa, granie lotniskowcem. Ja pierdolę. Chryste. Nie wiem, jak... A jeszcze jest Mackensen do zrobienia, o bo... <coughs> O Boże! Ruprecht jeszcze jest do zrobienia. A kurwa! Kiedy ja to wszystko zrobię? Jeszcze są przecież Stany do zrobienia. No tak, przecież Majnę mogę kupić za 21 tysięcy. Kurwa, gdyby okręt... Kurwa mać, gdyby Majnę kosztował 21 tysięcy, kurwa, to w ogóle byłbym mistrzu. Jakby tyle okręt kosztował, no ale tyle nie kosztuje. Jest na razie póki co na przecenie. 21 milionów 250 tysięcy. A jestem za biedny. 3,6 miliona tylko. No, tak naprawdę to 3 miliony 640 tysięcy 515 sztuk srebra, no ale wiecie, no, zaokrąglając po prostu. Dobra, moi drodzy. Także cóż, Majnę, ja cię kurwa kupię. Ja cię kupię, dziadu jeden. Ja cię kupię. Langley, ja ciebie kurwa też kupię. Też ciebie kupię. Oj kurwa, powinieneś się strzec. Strzec. W sumie... No wypadałoby trochę pograć tymi wszystkimi okrętami, które zakupiłem. Chociaż poodblokowywać je trochę. No bo to jednak... No wypadałoby mimo wszystko jednak trochę nimi pograć, poodblokowywać, no. Pokupywać te maszyny. Pokończyć je. Miesiąc konta premium mam, także wypadałoby to w końcu porobić. Ach, Jezus. Jezus. Jezus, niszczyciele, krążowniki, lotniskowce, pancerniki. Czy to fakt? Czy dobrze czaję? Płyną tu wszyscy z wrogim zamiarem? Moi drodzy, to by było na tyle. Oj, jeszcze opowieść wojenna czeka. <clears throat> Będę chciał dla was nagrać wszystkie trzy opowieści wojenne, a zobaczymy, jak to będzie się rozgrywało. Póki co, na razie na pewno będę też misję robił. To by było, moi drodzy, na tyle. Dzięki serdeczne, do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i pa pa.